Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście z serii M P G. Przede mną mój ulubiony ciągnik, można tak go nazwać, bo w sumie naprawdę dobrze się spisuje. Zostawcie widzowie łapkę w górę, jeżeli możecie, będę wam bardzo za to wdzięczny. I oczywiście subskrypcję na kanale, też wpadnijcie na Instagrama, jak ktoś mnie nie obserwuje, no to zachęcam. Cóż widzowie, dzisiaj będziemy robić? W poprzednim odcinku wydarzyła się taka akcja, co szczerze uświadomiła mnie, że naprawdę nie ma. Chcesz usługę? Płacisz od razu, a nie kurde na, na koniec widzowie, że później jakieś akcje wychodzą i tak dalej. Postanowiłem, że jeżeli gościu mnie oszukał, to ja jadę mu kurde pobelować i tyle. No co ja tu będę się widzowie patyczkował, pobeluję, pozbieram i tyle to słomę co tam jest. Ciekawe ile bel wyjdzie, czy mi się to będzie opłacało. O, patrzę, patrzę, tutaj Janina jest na podwórku. Zapytam się jej, czy może by chciała mi pomóc, bo to taka szybka akcja będzie. Ty Janina, robisz coś teraz ważnego?
E, tak, przepalam kośnika.
Bo trzeba mi pomóc, bo zostałem oszukany przez gościa.
Bo olej zmieniałam, na kuja kujaski wlałam.
No chyba nie słyszysz, co do ciebie mówię. Do ciebie coś gadam, a ty do mnie nie słyszysz.
To znaczy?
Zostałem oszukany przez gościa. Chcesz mi pomóc?
Jak oszukany.
Pojechałem na usługi kosić kombajnem. Gościu nie zapłacił mi kasy. Koniec. No niestety, no ukosiłem mu pole.
Off!
Teraz to ja będę wiedział, jak robić. Chcesz usługę?
Dobra.
I, i tyle.
Eee, zapraszam.
Dobra, słuchaj, bo ja ci powiem, o co chodzi.
Eee, zapraszam do pojazdu w pierdzielu, że tak powiem.
<laughs> Nie! Ale nie, nie, nie. Słuchaj, gościa i tak nie znajdziemy, bo ja nie wiem, gdzie on mieszka.
Wsiadaj!
Tylko ja mu ukosiłem pole, więc ja ci chcę zapytać, czy chcesz mi pojechać pobelować, pomóc i pozbierać to.
A. No najchętniej to bym po chłopa pojechała.
Nie zapłacił mi, więc ja zbieram jego słomę i zabieram do domu.
A. O, to mi się podoba, dobra. To ruszamy.
Dawaj szybko, bo kurde jeszcze... Nie daj Boże, zaraz zdąży pozbierać to. Czekaj, teraz tak.
Dobra.
Yy, New Hollanda pod, yy, pod prasę. Podpinamy i jedziemy, tu nie ma co się patyczkować.
Dobra, czyli to ma być, to ma być po prostu szybka akcja, tak?
Szybka akcja, prasujemy, ja biorę tego yy, ruskiego, będę zbierał belę. A ty możesz, nie wiem, prasować. Bo może być tak, wiesz, że on zaraz tam przyjedzie, nie?
Chyba że chcesz, to wezmę. No dobra, no to tak, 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 to trzeba szybciutko. Dobra.
Co chciałeś powiedzieć, że co chce, to co?
Że mogę wziąć swój ciągnik, to będzie szybciej ładować belki.
Dobra, ja ruskim też będę szybko ładował, a zresztą nawet lepiej jakby nadjechał.
Dobra.
O, to nie ręczę za siebie, jakby nadjechał, to nie ręczę za siebie, to od razu ci mówię.
No to jak chcesz, to go od razu po prostu, od razu go w czerepę.
Nie, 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 spokojnie.
I, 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 i.
Tam jak się uda w miarę szybko zrobić, to jeszcze się może tu przy chałupie by pozbierało te bele. To już by było...
Nie wiem, bo chcesz, to ładuję go od razu na banie i tyle.
Nie, tylko kurde, wiesz co? To przyczepę ciężko z tym obciążnikiem chyba będzie prowadzić, czy nie?
No.
Nie, dobra, idzie. Da radę. Później ten obciążnik najwyżej widzowie się na przyczepę załaduje i tyle turem. Się normalnie będzie ciągnęło, bo później to już...
No bo zależy jak go, jak ją podpiąłeś. Bo czasami się źle podpina. Nie, dobrze podpiąłeś.
Ale czekaj, a jakby...
E, to nic nie, to, to by nic nie dało. Dobra, jedziemy, jedziemy, nie ma co tutaj wydum-, wydumywać. Dawaj, ja cię zaprowadzę tam na te pole.
Dobra.
No widzowie, no cóż, to obejrzcie ten poprzedni odcinek też.
Ale to czemu ty w ogóle jakiegoś chłopa kosiłeś? Co to, to usługi były, tak?
No usługi wystawiłem się tak jak co roku, kurde, że mogę komuś ukosić.
A, bo ogłoszenie wystawiłeś.
No wystawiłem ogłoszenie, zgłosił się jakiś starszy gościu. W ogóle bym nawet nie podejrzewałem, że on, że, że on nie zapłaci. Tam ze mną normalnie rozmawiał. Nagle taki ruch zrobił, że on jeszcze na, <laughs> jeszcze coś takiego <laughs> powiedział, że y, on mi na, że on mi napiwek da, tylko że on ma pieniądze w ciągniku.
<laughs> Czemu się śmiejesz?
Wsiadł do ciągnika, rura od razu <laughs> gazu ze sprzęgła strzelił.
No.
Rura i gościa nie ma, ty.
<laughs>
I gościa nie ma.
Ale dobrze, dał ci pieniądze, tak? I poszedł po napiwek.
Nie dał mi tych pieniędzy, tylko mówi, poczekaj, poczekaj, jeszcze ja ci tutaj dołożę. Wsiadł i koniec, dawaj, o tu po prawo pole te.
<laughs>
Zobacz, tu po prawo. Wjeżdżaj szybko, beluj to. Beluj to prasu, ja tu sobie gdzieś przyczepy ustawię i...
No dobra.
Ty, tu trochę bel powinno wyjść, bo mu ładnie tu sypało, ładne zboże.
Ci powiem, powiem ci, że ja jak nie wiadomo co, no u nas na kolonii, kurde, to się dzieje.
No pierwszy raz taką sytuację mam, że ja na usługę jadę i ktoś mi nie płaci, nie? Pierwszy raz, co?
A kiedyś przypadkiem ktoś ci, ktoś ci nie okradł też w ten sposób?
Czekaj, czy ja nie pamiętam? Nie, na usługę to zawsze, kurde, ludzie. Ty już bela będzie?
No, kurde, sypie.
A to tu trochę tych kulek... Ty, to może mi się to nawet opłaci.
Ale wiesz co? Ja nie wiem, czy tam nie było trochę w tej wylarce.
A, może było, faktycznie. Dobra, ale mimo wszystko, zobacz ta. Gdzie już jeszcze nie sprzątnął mi y, kombajnu i tych, tych. No to jest gospodarz.
Ja tu sobie z tego szluczka sobie dam, kurde, zaraz mu to rzucę w to słomę, to.
No ale to nie, no to ja chcę tą słomę zebrać. Nie potrafił zapłacić, to widzowie ja zabieram i koniec.
Ach.
Ile taka jedna bela może kosztować słomy?
No teraz w sezonie to więcej jak stówę nie dostaniesz, tam pewnie po, po dziewięć dych, chociaż z takiego klasika, no nie no, stówę.
No ale dobra, powiedzmy po, po stówie, no to zobaczymy ile, ile wyjdzie belek. Jak wyjdzie trzynaście bel, to znaczy, że jestem na zero.
A nie, to nie ma szans, nie wyjdzie ci tyle tutaj.
Znaczy nie na zero, bo paliwa muszę napalić.
Nie wyjdzie ci trzynaście.
Nie będzie?
Nie.
No to szkoda w takim razie.
Ale ojej, chcesz, to możemy zrobić tak, żeby stracił więcej.
Co, co masz na myśli?
No, słuchaj, zemsta jest słodka, ale czasem musi poczekać. Poczekamy, zasieje. Tak?
A, no dobra.
Zboże wzrośnie, pryśnie się chemi chemikalio jakoś.
W sumie masz rację.
On też już, on już, ja ci powiem tak.
A czy wiesz, ja go bym... Janina, ja bym mógł go załatwić.
Jakby na mnie trafiło, jakby na mnie trafiło, on już by z tego pola nic nie zebrał, tak ci powiem.
Ja ci powiem tak, ja bym mógł go załatwić, wiesz, jako komendant, nie?
Dziwnym trafem co roku by mu coś się tu...
Ale ja nie chcę na komendzie tak za bardzo, wiesz, też zawsze wy, wykorzystywać tych swoich, wiesz, takich tych.
Słuchaj.
Wolę czasami niektóre sprawy samemu ogarnąć.
Ale Jarek, tutaj to nie musisz wykorzystywać, bo jakbyś chłopa zgłosił, to nie wiem, dzwoniłeś im przez telefon, gadałeś czy coś.
No gadałem, no.
No to po numerze by tam śledczy doszli w ogóle, to nawet bez tu wy wykorzystywania jakiegoś nie wiadomo czego.
No doszliby, jakbym tam wysłał tą sprawę do nich, to by doszli, ale po co mnie to?
Ale słuchaj, to jest kwestia honoru, to jest kwestia zasad, chamie.
Znaczy, no ja go dorwę. Ja go i tak dorwę, no.
Wiesz co? On rozpoczął wojnę psychologiczną.
Prędzej czy później go gdzieś tu na... Na polu coś będzie robił, ja go i tak chapnę i tak, no to, to, to wiesz, to... Żeby to było gdzieś daleko, a to jest kurde tu na wiosce, no to...
Ty, ale ty już od niego nie chciej tych pieniędzy. Ty mu powiedz, żeby sobie je wsadził w dupę.
To znaczy? No jak to no?
I powiedz mu tak. Chamie! Miał włosy czy nie?
Nie pamiętam już.
No dobra. A zęby?
A tam myślisz, że ja pamiętam takie rzeczy? Tam mu się nie przyglądałem.
A chociaż miód w uszach?
Yy, miodu w uszach chyba nie miał, nie wiem. Dawaj tu bele.
To powiedz mu tak. Powiesz jak mu powiedz?
No.
Chamie! Biedaku! Bez nawet miodu w uszach swojego do herbaty.
No ale to wiesz, to chodzi o to, o chamstwo, to wiesz, no umówiliśmy się na jakąś cenę. Powiedział, że okej, a tu nagle taka sytuacja, no i...
I słuchaj. Od dziś te pole uprawiamy my.
Nie dogoniłem. No to wiesz, to tak, to tam nie. Bardziej bym preferował inne sposoby, czyli chemikalia i tak dalej, to co mówiłaś.
No to o tym mówię. Randa będzie szedł w te pole, wszystko będzie tu szło.
Czekaj, to widzę, ja to zaraz tabelę poprawię, tylko z drugiej strony będę ładował, to one się poprawią. Na razie tak załaduję o tako. Zresztą tu tam spokojnie. Ile już mamy? czterysta złotych mamy.
A próbowałeś, próbowałeś dzwonić do niego?
Ale jakie czterysta, kurde, jak siatkę musiałem zapłacić i tak dalej, to trzeba liczyć po ile. Co ty odpier... Tobie dać belować, czy cokolwiek robić, to ty się nie nadajesz do takich rzeczy. Człowieku. Najpierw naucz gospodarzyć, dopiero kurde.
Ty się najpierw naucz usługi robić, dopiero później usługi dawaj.
Ty, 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 ty. Nie przesadzasz trochę?
No to, to po co mi ubliżasz? To ja ci powiem, że tak pokasztaniłeś te pole, no nigdy nie widziałam tak ohydnie skoszonego pola.
Ale Janina, ja specjalnie tak robiłem, bo ja wiedziałem, że ja tego nie będę belował, no. Ja jak u siebie robię, to ja robię elegancko. A u kogoś...
No ale wyszło na to, że jednak to belujesz.
To co mnie to interesuje? A <laughs> wiedziałem o tym? Że ja to będę belował?
Nie wiem.
Skąd miałem mieć... Skąd miałem wiedzieć, że gościu mnie oszuka, tak? Skąd miałem wiedzieć?
Nie wiem.
Ropo.
Ej, ale nie ropo, wyciągałam ci z oczu rano.
Ty ropo zwykła, ty. Czekaj, czekaj, czekaj.
A powiedz, a ty, a tobie też się zbiera na przykład ropa w oczach z rana?
No jak to nie?
I też zbierasz?
Zbier. Gdzie?
Ja... Co?
Gdzie zbieram?
No mam taki słoiczek trzylitrowy, powiem ci, kurde.
Ale no i co ty to później będziesz przetapiać i co? I do, do ciągnika wlewać?
Tak, przed... Na, na patelni.
Ty, ja to ja nie wiedziałem, że taka ropa jest. A kurde.
Kurde, człowieku, u mnie Ursus, jak ja mu diesla wleję, to on mi mówi, daj mi ropy.
Ja pierdzielę, Janina.
No. No ile, a to, a czemu myślisz, Ursus trzysta u mnie jeździ na godzinę? czterysta? Na ropie z oczu.
To na tej ropie, na tej ropie z oczu?
Tak.
Ja nie wiedziałem, że to kurde taki cenny towar, ja przez całe życie wywalam.
Czasami ktoś do mnie mówi, taka koleżanka razem mówi, Janina, czemu ty ropę z oczu wydłubujesz, a nie umyjesz twarzy? Mówię, ty głupia, tako dobroć w- zmywać?
<laughs> A po co? No właśnie, po co to zmywać, jak można wydłubać?
No.
Tak, to... Ty, raz, dwa i, i sprasowane pole. Jeszcze ile? Ze dwie wyjdę będę?
Sobie wytestuj kiedy, słuchaj. Od razu ci mówię, jakbyś New Hollanda zatankował taką ropą. sześćdziesiąt, osiemdziesiąt koni więcej.
<laughs> No Janina, nie przesadzaj. No toż to nie jest kurde ropa napędowa tak zwana.
Haha, kurde. Chcesz, to jeszcze piątkę kanister mam, mogę ci dać trochę.
Ty, to na, na testa mogłabyś dać.
Na dolewkę nawet jakbyś użył, to trzydzieści?
Ale to lawetę to ja ci powiem mam konkretno. Nikt we wsi takiej nie ma.
trzydzieści koni więcej będzie?
Myślisz?
No, na dolewkę. Jak na bak dolejesz liter.
No dobra, no to kiedy byś mi to podarowała, ja bym do... A może ty do ruskiego bym nalał? Ej, ja muszę zobaczyć, może jakiś chip tuning rus w ruskim by dał radę zrobić, kurde? I on by był... No kurde, no... Był konkretny, widzowie, powiedzcie mi, którego innego youtubera mi podajcie, który na swojej serii trzyma tak długo ciągnik jak ja ruskiego. No powiedz tam mnie.
<laughs> Myślałam, że się zapytasz, kto ropę ten.
Podaj tam mi drugiego takiego Jupitera. To ruskiego! Maseja Fergusa dwa pięć pięć! Już ja pięć lat go mam, widzowie. Seria M P G ma pięć lat i już ja go ponad pięć lat, widzowie, trzymam. O! Teraz mi podaj ta youtubera, który na swojej serii pięć lat ciągnik jeden trzyma. No ale ruski jest już ze trzy lata pewnie, nie no, ze dwa. Czy nawet i trzy. Bym musiał, kurde, zobaczyć. Pewnie ze, ze dwa to bankowo. Co?
Co?
<laughs> Nie mówię, się nie odzywasz? Oj, poczekaj, no.
Bo, bo trzasnęłam przyczepę, myślałam, że będziesz coś gadał.
<laughs> Dobra, będzie tu coś z tego jeszcze, czy nie?
Dobra, czekaj, jedź do domu. Ja obciążnik tylko jeszcze załaduję na ten, na przyczepę, żeby to się...
Tak, to co? Dobra, to ja odstawię.
Jadź, jadź tam, tylko mijaków to nie rób, jadź.
Kurde, szkoda, miałam ci powiem nadzieję, że przyjedzie trwacio.
No ja też szczerze miałem nadzieję, ale trudno. Pia, pia żyć to, że tak powiem. Dobra, czekaj, to jak ja to teraz...
Ale, ale, ale widzę, że się sfrajerzył widocznie.
Jak ja to widzowie załaduję? Czy ja to w ogóle załaduję? O kurde, ja tego podnieść nie dam rady? Czekaj, to jakoś przy, przy przyczepie to trzeba postawić. Nie zostawię tego na polu. A nie mogę przyczepić. Czekaj to. Ja w ogóle dam radę to jakoś przyczepić. Spróbuję tak chapnąć, jak nie to pod przyczepę podstawię.
Ale co?
No, obciążnik bym na przyczepę. Kurde, mogłem ci dać do tego. Do New Hollanda, dobra, już trudno.
A, mogłam do przodu wziąć.
Dobra, ty, ja go na dzi...
Dobra, Jarek, ja ci tu, ja ci tu odparkowuję i ten.
Udził się... Dobra. Ja udził się na polu go odstawię i później po niego przyjadę.
Dobra, dobra.
Dobra, nara. Dobra, widzowie, odstawimy to udził się na polu. I tego, i, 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 i widzowie, i wtedy, i widzowie, i widzowie, i widzowie, po, nie wiem, przyczepę, bo się boję, że kurde, tak jak go przyczepię, to mi ją będzie ściągać. Bo ten obciążnik tak wysoko jest podniesiony i to tak nie będzie dobrze grało. Dobra, tutaj ja odczepię na polu u niego. Jak ludzie się podczepi przyczepę. Dobra, ja później przyjadę zresztą. Zre- zaraz zresztą przyjadę, bo to jeszcze Dziejosiowi się spodoba i... I weźmie, kurde, ten sobie obciążniczek. Dobra, trzeba przyczepkę podczepić. Ile tych bel? Ile mamy? Sześć? Czy więcej? Czy siedem? Czekaj, ta. Sześć. Osiem, kurde, osiem bel, no to powiedzmy osiem stów, ale to nie, bo jeszcze siatka moja, paliwo moje. Nie wiem ile tu policzyć. Sześć stu. O kur... Nie gadaj ta. Na dwa mieli pewnie przyjechać. Przepraszam bardzo.
A co, a co tu się wyprawia?
A poczekaj, pan patrzy, po bele przyjechał, jak tu pobelowane nie było?
Ty, ty, ty się nie interesuj.
<laughs> Pan tu po bele przyjeżdża, że tu pobelowane nie jest?
Sąsiad jedzie z belarką, zaraz tu wpadniemy w ciebie. Wlecimy w ciebie.
Dawaj moją ka...
Czekaj, sąsiad. O kurczę, sąsiad, sąsiad zaraz, pod, zaraz podjedzie. Sąsiad zaraz podjedzie, to... Masz, ja ci płakać nie masz, płakać tobie nie damy.
Jeszcze? Poprawić?
Tylko niech sąsiad.
Gdzie jest moje tysiąc trzysta złotych za usługę, gościu?
A, a mnie mój sąsiad podjedzie zaraz, to tobie płakać nie damy.
A niech podjeżdża, poczekać na niego? Poczekać na niego?
Ja tobie, ja tobie za usługę zapłaciłem.
Ty zapłaciłeś mi, ty wsiadłeś w ciągnik i pojechałeś, ty...
Aż oddawaj belę złodziej, aż zaraz zadzwonię po, po policji. O,
Jeszcze?
Mało tego.
Dobra. Przepraszam.
Myślisz, że ja taką rynówką nie umiem jeździć?
Przepraszam pana.
Przyjechał po B <laughs> i to z sąsiadem, żeby szybko zrobić i spierdzielać, żeby się nikt nie zobaczył.
Proszę pana, przepraszam pana. Proszę pana, przepraszam pana. Proszę pana, nie robi.
Czyś se wyjmował. O kur...
Nie robi, proszę pana.
A to i tak się widzowie tu nie zaleje.
Proszę, nie robisz.
Nie zaleje się, ale...
Proszę, nie robisz.
Co tu, silnik się zaleje?
Proszę.
Nie zaleje. Jest to jakoś głębiej trochę?
Proszę, nie robi, ja zapłacę, proszę.
Może coś tam się przyleje trochę, nie? Chociaż... O nie, zaleje się.
Proszę. Nie, nie znęcaj się, ja zapłacę.
Słuchaj panie, w dupie mam te pieniądze teraz.
Ma pan trzysta złotych.
Zadarłeś pan z nieodpowiednią osobą. Bo ja się z panem patyczkować nie będę teraz.
Proszę, trzysta, przyjmie pan trzysta złotych.
Gwarantuję panu. trzysta? tysiąc trzysta się umawialiśmy, wypierdzielaj tymi pieniędzmi ode mnie. Ja ci gwarantuję, że na tym polu ci już człowieku nic nie urośnie i tyle ci powiem na to. W nieodpowiednim momencie przyjechałeś, a bele te osiem bel co mnie wyszło.
Tak? Czekaj, zaraz, zaraz mój sąsiad przyjedzie, to ci płakać nie damy.
To co ty nie dasz mi?
Płakać ci nie dam. Mam na ciebie bąka puścić? Mam.
Chłopie, nie chce mi się z tobą dyskutować. Powodzenia, wyciągaj sobie renówkę, choć nie wiem czy odpali.
Zobaczysz, na usługi cię nie wezmę.
Łapy piekło widzowie, tak mu po mordzie zdzieliło, on się jeszcze trzymał, kurde, nie powiem. Stary gościu, a wytrzymały. Ale to ta, od razu wam mówię, tu już na polu na pewno nic nie urośnie. On już, zobacz, z sąsiadem się dogadał. Sąsiada, kurde, zwołał, żeby raz, dwa zbelować i on by sobie pozbierał i pojechał do domu. To stary cwaniak. To stary cwaniak. To się zdziwił. Heh. Będzie Roundupem pryskane wszystko, co tam urośnie. Będzie Roundupem pryskane. Zadar z nieodpowiednią osobą, no sorry, no ja tam nie będę... Że ja się z kimś umawiam, a o, zobacz to, no to, to typowa Janina, no, typowa Janina. Każesz odprowadzić na podwórko, stawia przy chałupie i to jeszcze nie przy chałupie, gdzie ona to postawiła, no ja pierdzielę. Ją, ją o coś poprosić, to też naprawdę... osiem bel, w sumie to jest nic. Dobra, jadę tam jeszcze do, za stodołę, to się kurde doładuję do tej przyczepy, na razie nie będę rozładowywał. Będzie trzeba jeszcze pobelować, widzowie, tam na tym dużym polu. Tam jeszcze do sprasowania jest. O ja pierdzielę, ja pierdzielę, co to się człowiek umorduje, to tylko... Ach.
To człowiek wie.
O, Jaruszka, przyjechałeś?
No przyjechałem, jak ty żeś ten ciągnik postawił?
Czekaj, już zaraz do ciebie przyjdę, kurczę, tylko tu ogarnę.
Żeś kurde niepotrzebnie pojechała.
Gdzie?
Do domu. Przysz, przyjechał ten gościu. Ty!
Co ty gadasz?
Czekaj. Ja muszę poobciążyć, albo dobra, później pojadę po obciążnik, na razie poczepię ten, co tu mam na gospie. Przyjechał gościu, kilka razy go po mordzie zdzieliłem i
Lałeś go?
kilka razy po ryju dostał.
Moja krew, kurde, tak jest, dobrze. I co, płakał?
Aj, to ten wyciągnął, tylko on mały jest. Tam on płakał, nie płakał, co? Tam gadał, że on mi zapłaci i wyjmuje trzysta złotych, no.
<laughs> A na ile się umawiałeś z nim?
tysiąc trzysta.
O kurde, to sporo.
Ale się zgodził.
No i co? I wziąłeś, tak?
Nie wziąłem, powiedziałem, że nie, tylko że gwarantuję mu, że na tym polu mu już nic nie urośnie.
Tylko musimy zapamiętać, człowieku, żeby nam złość nie przeszła.
No musimy, no to widzowie nam przypomną, jak coś tam będą widzieć, że tam rośnie, to nam widzowie przypomną, prawda widzowie?
No i dobra.
Mam nadzieję, że widzowie przypomnicie, jak będziecie widzieć na odcinkach, że coś tam rośnie w przyszłości, o tej sytuacji, żebym ja Roundupem, kurde, zajechał i spryskał, żeby uschło. Wsio. Ty zobacz, niby mały ten obciążniczek, a kurde daje radę.
No trzeba po prostu było Dziusia wziąć, żeby tam gospodarzył, to i tak by nic nie urosło.
<laughs> Nie no, coś tam urośnie na polach przecież.
<laughs> Ja pierdziele, powiedziałeś.
<laughs> Ale co?
<laughs> Ja się rozbawiła.
No co nie, co tam rośnie, no co, no nie?
Człowieku, słuchaj, powiem tobie.
No.
Te długie pole, co ja mam, no nie?
No.
Obok ma Dziejuś pole. Wiesz, ile belek ukręcił słomy?
Ile?
Z tego, z pszeniczki?
Ile?
Strzelaj! Na tym naszym polu!
<laughs> No ile? Z, z piętnaście?
Ja!
<laughs> No to ile mógł ukręcić?
Ile? Odejmij!
dziesięć.
Ja!
No to ile, no nie wiem, pięć?
Człowieku! Do chłopa dzwonił, że belę stąd wystawi z pola na sprzedanie. No, chłop już nastawiony jedzie, się pyta ile.
To on sprzedaje jak wie, że ja potrzebuję, ten debil.
Ty potrzebowałeś?
No a jak?
No i dobra, i słuchaj teraz. Powiedział chłopowi, że będzie dziesięć, nie?
No.
Chłop przyjeżdża w szoku, a to może pan?
<laughs> Osiem bel z takiego kawałka?
No, a nie chcę nic mówić, ale sprzedał mu w, za, w zadośćuczynieniu twoją belę.
A z jakiej racji moją B?
Siano kiszonki. <laughs>
Jak? <laughs> Kiedy, kiedy to się wydarzyło?
No, niedawno.
I gdzie ta bela? Tamta, co była tam na drodze?
Tak. Sprzedał ją.
Sprzedał mu?
Tak.
Ale powiedz szczerze, serio to zrobił?
E, jak, jak łudu-dudu. Obiecuję.
Bo nie wiem, czy mam coś powiedzieć.
<laughs> Serio.
Mówisz poważnie, czy nie?
Poważnie.
No to w takim, no to w takim razie apel, apel idzie już do ciebie.
Mówię ci poważnie. Jako zadośćuczynienie.
Ty sprzedajesz moje bele? Ty sprzedajesz moje bele za przeproszeniem?
<laughs> No.
Gdzie jest moje pół miliona, co ci na budowę chałupy pożyczyłem? <laughs> Ty śmiesz za moimi plecami moje bele sprzedawać? Gdzie moje pół bańki jest?
No bo mu się wstyd zrobiło.
No, powiedziałem przy wszystkich teraz. No, dziękuję.
No a, a wiesz za ile?
Za ile?
Za osiem dych. Bele siano kiszonki.
Ja pierdzielę. Jeszcze nie wie, ile kosztuje bela siano kiszoki.
<laughs> No.
To dobrze, że mi ty o tym powiedziałaś.
<laughs>
Co, to dopiero teraz mi mówisz o takich rzeczach?
Proszę bardzo. No przypomniało mi się dopiero o belach, jak zaczęliśmy gadać.
To menda nawet... Toż on wiedział, że to moje jest, Janina, czy nie?
<laughs> No wiedział.
No a to menda.
Bo ja, ja mu podpowiedziałam, może sprzedasz chłopowi Jarka belę. On mówi, o, dobra.
Mówię, to żeś go... Ty, to dobrze go żeś podpuściła. Specjalnie pewnie żeś go podpuściła. A on, kurde...
Nie, ja, ja tylko powiedziałam.
Nie, ja wiem, że ty żeś go podpuściła specjalnie, co on powie. Czy powie nie to Jarka, czy...
No, bo ja nigdy tego nie zrobiła.
Nie, ty też byś coś takiego zrobiła akurat.
No wiem, ja z podwórka nawet bym ci wyciągnęła.
No ale tu się powiem, widzowie, zszokowałem, nie?
Chce mi śpierdzieć.
Uuu. To się zbekaj.
Ale mi się chce pukać. Źle podczepiłeś.
Ej, co tu się odwali? Poczekaj.
Do przodu, do przodu trochę. Oj, nie, nie, nie.
Poczekaj, stój, podjadę i opuszczę ten.
O, fuck.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No.
Dobra.
Dobra, potrzeba.
Podnieś, podnieś.
No co tu?
Podnieś, fucking podnieś.
Podczepiły, znaczy podniosłem. Ty, może ten i do transportu lepszy będzie, kurde, obciążnik. Tym może le- można wozić.
A gościowi jeszcze renówkę utopiłem.
<laughs> Jakiemu?
No temu staremu, co przyjechał po belę.
Ha?
Rozumiesz, że on już przyjechał po belę, ja mówię, ty, to co ty po belę? On mówi, że sąsiada zwołał. Chcieli szybko zbelować yy, z tego, tylko sąsiad jeszcze nie nadjechał. Chcieli szybko zbelować i, i, i zebrać, żeby nie było ich widać i spierdzielić.
I spierdzielić?
A kilka tam dostał razy po ryju i jeszcze mu wsiadłem w renówkę, mu taką renówkę, z którym przyjechał.
Ja nie mogę.
Yy, kilka razy mu walnąłem renówkę, wsiadłem i mu do tej, do tej strugi tam przez twoją łąkę, sorry, przejechałem, ale i do strugi.
Ale ja to ci powiem. Dobra, trudno. Ale ja to ci powiem, że trzeba być idiotą, żeby, zobacz, chłopa ze wsi oszukać na pieniądze, gdzie on wie, gdzie jest twoje pole, no to tym bardziej trzeba być idiotą.
Ale on chyba podobno nie stąd jakoś.
Zobacz, oszukał chłopa ze wsi, w której ma pole.
No idiota, no.
Przecież wiadomo, że ty możesz kiedykolwiek tam podjechać, coś zrobić, czy coś.
Toż to idiota, toż to widać było, że to kurde nienormalny człowiek.
Na diabła. A zobacz, ja mam pomysł. Jak będzie miał tam zboże czy coś, to nakładzie kamieni. Jak będzie miał tam kukurydzę, to mu zrobimy metalowe kolby. Co ty na to?
Czemu nie?
<laughs>
No to ja mu gadałem, że on nie wie z kim zadar, no. Ja mu gadałem gościowi, tak? Ale to możesz sobie pogadać.
Ty tylko, ale zobacz.
Ty, paszowóz byśmy ukręcili, bo już patrzę się, godzina zbliża, to będzie trzeba paszowóz ukręcić.
Jak on tak na usługi bierze ludzi, to ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo on kogoś weźmie na usługi i komuś tylko sprzęt zniszczymy. To chyba nie ma co tak robić, ty.
Nie, mnie to nie interesuje, Nina. Będzie sprawa załatwiona, widzowie, przypominajcie o tym.
A.
Yy, gościu będzie po prostu załatwiony. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
Yo, let's go, come on! Tak jest!